Patrząc dziś na ten budynek, trudno uwierzyć, że kiedyś był perłą lwowskiego baroku. Kościół w Hodowicy został zaprojektowany przez Bernarda Meretyna, twórcę grecko-katolickiej katedry świętego Jura we Lwowie. Świątynię zdobiły rzeźby Jerzego Pinsla oraz okazałe malowidła. Po wojnie kościół przeznaczono na magazyn zboża, a rzeźby przekazano do Lwowskiej Galerii Obrazów. W 1974 roku w budynku wybuchł pożar. Spłonął dach i większość sklepień i od tamtej pory świątynia popada w coraz większą ruinę.
Bo rujnuje się po prostu na oczach. Stale przychodzimy, są nowe tam pęknięcia, nowe opadanie cegły i po prostu staramy się nie wchodzić do środka, dlatego że to jest niebezpiecznie.
Kościół wraz z przylegającym terenem należy do państwa ukraińskiego. O przywrócenie blasku dawnej świątyni stara się kilka instytucji z Ukrainy i Polski.
Для початку планується виготовити проектно-кошторисну документацію.
Na początku trzeba przygotować dokumentację i kosztorys renowacji.
Для цього, а щоб її виготовити, потрібно оцінити реальний стан, тобто щоб експерти визначили, які максимально, щоб можна було зберегти наявну цінність.
Trzeba też ocenić realny stan obiektu i dopiero przystępować do prac. Kolejne etapy to ogłoszenie konkursu na projekt odbudowy i przetarg na wykonawcę remontu.
W 2015 roku powstała fundacja Na skrzydłach miłosci, która działa na rzecz przywrócenia w tym miejscu kościoła rzymskokatolickiego. Pomysł popiera również lwowska kuria. To właśnie z pobliskiego Lwowa przyjeżdżają księża, którzy w ruinach odprawiają msze.
To zbieramy się, gromadzimy się w takim małym miejscu, gromadzimy się co niedzielę na modlitwę, na koronkę do Miłosierdzia Bożego. To są pierwsze takie nabożeństwa, które zaprowadziliśmy sami w tym kościele.
Przychodzimy wszystkie, тут parafianie i z okolicznych miejscowości. I jesteśmy zainteresowane, by czym prędzej ten kościół był odbudowany.
Mieszkańcy Hodowicy wierzą, że zapomniane przez lata miejsce religijnego kultu zostanie kiedyś odbudowane. Póki co sami dbają o teren wokół ruin dawnego kościoła.